Witajcie, witajcie kochani. Lepiej późno niż wcale. Ja to zawsze powtarzam. Ostatnio też rozmawiałam z moją mamą i stwierdziłam, że lepiej późno niż wcale. I tak to jest, więc słuchajcie, odzywam się do Was. Witajcie, witajcie serdecznie w kolejnym vlogu. Odzywam się do Was z pięknej, słonecznej Turcji. Te osoby, które śledzą mnie na Instagramie, to już pewnie doskonale wiedzą, bo jak oglądacie tego vloga, no to ja już jestem w Polsce, rzecz jasna, i go montuję. Także witajcie kochani serdecznie. Tym razem postawiłyśmy na po prostu totalny, totalny relaks i miałam wrażenie, że jestem tutaj sama, bo wszyscy poszli coś zjeść, ale chyba jednak ktoś tutaj jest nade mną, dlatego że mamy tutaj na dole jeszcze restaurację, jeszcze jeden bar, więc chyba ktoś tu jednak jest, ale do brzegu, kochani. Tym razem postawiłyśmy na taki relaks, odpoczynek, więc też dużo nie nagrywam. Dlaczego dużo też nie nagrywałam do tego vloga? Dlatego, że Wy już doskonale znacie to miejsce. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to tak, jesteśmy w tym samym miejscu w Turcji, w którym byłyśmy z mamą ostatnio. Tak się nam spodobało, że stwierdziłyśmy, że wracamy tutaj. Także, tak jak mówię, tym razem na spokojnie, nie nagrywamy za dużo, więc mam nadzieję, że jest mama.
Hello!
Hello, hello. Jest mama. My pijemy sobie, słuchajcie, kawkę. Mama też przyniosła arbuza. Później pójdziemy zjeść obiad. No i tak jak mówię, postawiłyśmy tym razem na taki bardziej chillowy wyjazd. No i tak jak mówię, też nie chcę Wam pokazywać tego samego, bo jeżeli chcecie wrócić do moich poprzednich vlogów w Turcji, to zostawiam Wam linki na dole. Tam jest vlog z Side, tam jest cały vlog z Alanii, jest też nasz właśnie vlog z babskiego wyjazdu. No po prostu trzeba było przyjechać po szampony. No nie było w ogóle innej opcji, więc tak poleciałam do Turcji po szampony. No, moi drodzy. Dobra, witam Was w tym vlogu. Będzie to taki zlepek. Kilka chwil gdzieś tam posklejam, powrzucam i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A Wy oczywiście zostawcie mi swój komentarz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, czy już byliście na wakacjach, czy w tym roku gdzieś się wybieracie, może też wybieracie się do Turcji. Koniecznie mi napiszcie. Zostawcie też łapeczkę do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło, a my tymczasem z mamą korzystamy z przepięknej pogody, bo jest naprawdę, że tak powiem, lampa jak wiecie. Gorąco, gorąco. No ale tak ma być, w końcu są wakacje, więc koniecznie dajcie znać, co tam u Was, co planujecie, jakie wyjazdy przed Wami i zapraszam do oglądania.
Stuck in the past, watching videos of us. I have been trying to get rid of your stuff, but voices in my head are telling me to stop. It's all I have left, all I have of you. Thought I was more than a body to hold, baby. I wanted you, wanted us to be something more. I was so sure, I let my guard down for you. Baby, why'd you have to love me like that? I gave you my heart and you tore it apart. Don't know why you had to hurt me like that. 'Cause now I'm messed up, drinking non-stop, just trying to forget you and everything we said. But I can't seem to get these thoughts out of my head. Baby, why'd you have to love me like that? Love me like that. Oh, staying inside in my bed all day long, listening to sad songs and feeling so low, thinking about you and where we went wrong. 'Cause I wanna know why you let me go.
Wyszłyśmy z mamą na taki krótki spacerek tutaj koło naszego hotelu. Zobaczcie, jak jest pięknie! Buzia się świeci, bo kawałek drogi przeszłyśmy. Także słuchajcie, się świecę trochę, ale piękne. Tutaj są widoczki, także przed kolacją troszkę sobie spacerujemy, a wydaje mi się, że tego widoku Wam nie pokazywałam w poprzednim vlogu z Turcji, z tego samego miejsca, bo wtedy jeszcze tego widoczku nie znałyśmy, a teraz już go znamy i jest pięknie.
We're in trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life. You like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel like calling at midnight. You got the best of me. You got me losing sleep. Yeah. I've been hopeful, baby. I was hoping maybe that you cross my path. I've been sinking lately, and it's hard to move. Think I'm stuck on you. We're in transit, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. I wanna know, would you love me better if I go? I'm not home. I wanna know, can Trust the stars above to let us know how to go. We only got this life, no guarantees the stars align. Follow your passion trail and try to keep an open mind. Hiding it by myself, no guarantees you'll find me. Said if it's faith you'll find me, leaving the past behind. We're in trances, going on.
With every heartbeat, you're coming closer, coming closer. Every old leaf is turning over, turning over. Every season, a reminder that you're never gonna leave me, no matter where I try to roam. When I feel like I am fading, you will never let me go. Past every storm cloud, raise the sunlight, raise the sunlight. Past all of my doubts, I see a sunrise, see a sunrise. Every morning, a reminder that you're never gonna leave me, no matter where I try to roam. When I feel like I am fading, you will never let me go. You will never let.
Słuchajcie, wróciłyśmy z mamą. Odzywam się do Was już z domu. Słuchajcie, wróciłyśmy, jesteśmy już na miejscu. Misja z szampony została zakończona, tak jak Wam mówiłam, poleciałam do Turcji po szampony. Oczywiście to tak śmiechem, żartem tutaj Wam o tym mówię. Natomiast tak, zrobiłam sobie zapas szamponów. Ja wiem, że one są w Polsce, zresztą w poprzednich vlogach Wam gdzieś tam o tym mówiłam. Natomiast słuchajcie, ja kupiłam większą ilość i bardzo się cieszę. Misja zakończona sukcesem. Jesteśmy już w domu. Dzisiaj, słuchajcie, cały dzień. Przepiękna pogoda, mamy 30 stopni, więc u nas dzisiaj dzień basenowy. Były Nelci koleżanki, właśnie przed chwilą poszły, więc basen, większy basen, mniejszy basen, piknik. Też dziewczyny znalazły sobie takie schronienie pod drzewem, troszeczkę w cieniu. Ja, słuchajcie, też już taka jestem po całym dniu, ale stwierdziłam, że dogram tutaj zakończenie do tego vloga z Turcji. No bo tak stwierdziłam, słuchajcie, tak jak Wam mówiłam, trochę klipów z tego vloga się pojawiło, nie nagrywałam w Turcji dużo, były mojej mamy urodziny, to też był taki prezent urodzinowy dla niej. Nasz pierwszy wyjazd to był taki mój też prezent urodzinowy, więc teraz były mamy urodziny również podczas naszego pobytu. Więc tak jak mówię, korzystałyśmy, nie nagrywałam dużo i stwierdziłam, że fajnie by było chociaż na chwilkę się tutaj pojawić i po prostu jakoś tego vloga zakończyć. Więc po całym dniu basenu, upału, a w międzyczasie też posprzątałam w domu, ugotowałam taki obiad fajny letni. Dużo się działo, więc proszę, tak Bugimiłka się prezentuje. Kochani, pisaliście, że tęsknicie za vlogami. Ja też za Wami bardzo, bardzo tęsknię i postaram się, nie będę oczywiście obiecywać, być tutaj częściej w miarę możliwości. Podczas też tego wyjazdu trochę rzeczy przyszło mi do głowy, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajmy kciuki za to, żeby było dobrze. Wy koniecznie dajcie mi znać też, co tam u Was słychać. Ja dzisiaj będę montować vloga i vlog się pojawi we wtorek oczywiście o godzinie 7:30. Jeżeli też macie jakieś pomysły, chcecie na kanale widzieć czegoś więcej, no to koniecznie też dajcie mi znać. Wszystkie propozycje mile widziane, a tymczasem słuchajcie, żegnam się z Wami. No i co, widzimy się w kolejnym vlogu. Buziaczki, hej, pa!